Nieobliczalny, ale stać go na olimpijskie. Cała Polska.
Lech sponsoruje polskich olimpijczyków.
Obserwacja przyrody może nas wiele nauczyć. Spójrzmy na zwierzęta mięsożerne, takie jak ten wilk. Wilki muszą mieć silne i zdrowe zęby i dlatego regularnie żują zioła, co wzmacnia ich dziąsła.
Zdrowe dziąsła są również ważne dla twoich zębów, dlatego stworzyliśmy wyjątkową gumę Orbit Herbal, która zawiera wyciąg z rumianku i innych ziół.
Badania naukowe dowodzą, że Orbit Herbal pomaga zachować zdrowe dziąsła. Orbit Herbal pomaga chronić zęby i dziąsła.
Tyskie obchodzi trzysta siedemdziesiąte piąte urodziny. Zapraszamy. Kościan, Świebodzin, Krosno Odrzańskie, Stargard Szczeciński.
Rewolucję w goleniu przedstawia Veet. Teraz możesz golić się bez ostrzy. Nowy zestaw Veet Razera. Maszynka bez ostrza i trzyminutowy żel krem. Zapomnisz o zacięciach, wysuszonej skórze i włoskach. Skóra zostanie gładka dwa razy dłużej niż po tradycyjnym goleniu. Gdyby każde uczucie mogło trwać tak długo. Na dni urody Veet zapraszamy do Hal Selgros.
Frater. Duch starej cysterskiej receptury. Sekret nowoczesnej sztuki warzenia. Smak prawdziwego polskiego piwa. Poczuj smak najlepszego piwa tego roku. Frater. Złoty medal w Londynie.
A mówił, że wpadną tylko na sekundę.
Nowy Pop. Naliczanie sekundowe od pierwszej sekundy do wszystkich sieci.
Fajnie.
Gingers nadciąga.
Ten smak piwa porywa. Gingers. Oryginalne imbirowe.
Do kupna kucharka nowe powody. Wystarczy wysłać do nas trzy kody i już możesz dostać cenne nagrody. Atrakcyjny samochód i piętnaście tysięcy nagród z kuchennej kolekcji Kucharka. Kucharek. Smaczne sposoby na cenne nagrody.
Karmi płaci za wszystko. W promocji Karmi wygraj jedną z dziesięciu nagród po dziesięć tysięcy złotych na zakupy w Galerii Mokotów. Potrafisz tyle wydać w jeden dzień?
Kowboju, mam na sobie tylko majteczki.
It was an head check by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No.
A prawda o piwie jest taka. Liczy się prawdziwy, mocny smak. Okocim. Mocny.
W dzisiejszym świecie na kobietę czeka wiele zasadzek. Jednak grunt to nie tracić głowy. Najważniejszy jest element zaskoczenia. Później idzie już lekko. Ta sylwetka, ten smak. Po prostu pół kalorii. Coca-Cola Light. Sylwetka ze smakiem.
No cześć stary, co tam słychać? O, o. Stary, wziąłeś moje piwo.
Mm. Jak, jakie piwo?
Poznaję, to nie ten smak.
Jaki smak?
Głęboki, mocny, wyjątkowy. Nie można się pomylić. Moje było lepsze, co?
Dobra, stary, stawiam następną kolejkę.
Strong. Siła w smaku.
Soczysta Fanta. Ten smak was nakręci. Pomarańczowo i cytrynowo.
W nieprzeniknionej gęstwinie puszczy pulsuje życie jej mieszkańców, którzy w codziennej krzątaninie wytrwale zmagają się z przeciwnościami i z uporem wykuwają swój los w odwiecznej walce o przetrwanie. Na szczęście za rogiem jest żubr.
Żubr. Tuż za rogiem.
Masz problemy z oddawaniem moczu? Masz zaburzenia funkcji seksualnych? Prawdopodobnie masz problemy z prostatą. Prostamol Uno może rozwiązać twój problem z prostatą i pomaga zachować funkcje seksualne. Prostamol Uno. Prosto być mężczyzną. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tik-tak. Na spotkanie ze świeżością.
Będę miała gościa.
Przyjechałem do pani tak z pustymi rękami.
A to nie jest przypadkiem ktoś z policji?
Myślałem, że to będzie spotkanie całkowicie służbowe.
Jeżeli piśniesz chociaż tak jak myszka, to będziesz go miała na swoim sumieniu.
Ma pani kota?
Cicho. Teraz musimy tylko przekonać Tamarę, żeby dzisiaj była wyjątkowo cicho.
Samo życie w niedzielę o dwudziestej.
Widziałem, co się stało.
Budrys powinien dostać ochronę.
Nie widzę potrzeby.
Przyjrzyjcie się uważnie tej buźce.
Kto to jest?
Sergiej.
Fala zbrodni w niedzielę o dwudziestej pierwszej.